I was walking with the ghost.
Siema, z tej strony <clears throat> MasterCuke i w tym odcinku zagramy sobie w Minecrafta na modach. Odcinki z Minecrafta będą trwały jakoś tak 5-10 minut. Nie wiem, jak to sprawić na razie, jak ten Minecraft się przyjmie na moim kanale, bo to jest ogólnie mój pierwszy odcinek na moim kanale. Odcinki z tego Minecrafta będą trwały 5, jakoś 10 minut.
6.5 hours later.
Tam jak widzicie, to ja po prostu założyłem sobie tak, żeby przetestować tą paczkę i właśnie sobie trochę pograłem i dlatego jest tam, że mój dead i tam jest zapis, a tam nic nie ma, zaraz tam dojdziemy. Oczywiście ja, o, jaki lag, ja tej paczki nie stworzyłem, tylko inna osoba, link do właśnie tej paczki modyfikacji będzie w opisie oraz twórcy tej paczki. Paczka mi się podoba, nie wiem, 6 na 10 bym dał, ale jest spoko. Jak chcecie, to możecie dać link do innej paczki modyfikacji, może jak mi się spodoba, to nowa seria i wtedy będę grał na tej paczce, którą mi podacie. Tak, i te odcinki będą się pojawiały 2 razy w tygodniu. Nie wiem, czy to już mówiłem, ale chyba tego nie mówiłem. Ale mniejsza z tym. I w tym odcinku chciałbym też poruszyć temat związany z hejtami na Minecrafta. To będzie oczywiście moim zdaniem, dlaczego te hejty na Minecrafta poszły. Tak. Te hejty moim zdaniem poszły z strony takich mniejszych youtuberów, którzy po prostu byli od tego Minecrafta zazdrośni, że miał taką dużą oglądalność na polskim YouTubie. Nie umieli tego zrozumieć, że Minecraft jest zarąbisty. Myślę, że jakieś gówniane klocuszki tak dużo osób ogląda i sobie zaczęli tego właśnie Minecrafta hejtować. Tak, jak tam parę osób zaczęło tego Minecrafta hejtować, to już taka więcej już osób zaczęło go hejtować i właśnie z tego i tak powstały te hejty. Takie można powiedzieć, że takie drugie, kurde, nie wiem jak to powiedzieć, dlaczego powstały te hejty, innym trochę zdaniem też, że Ci youtuberzy, taka garstka, która się wybiła na tym Minecrafcie, zaczęła powoli coraz mniej nagrywać tego Minecrafta. W ogóle prawie coraz rzadziej się pojawił ten Minecraft na ich kanałach. I oni przestawali nagrywać tego Minecrafta powoli i ci widzowie pomyśleli, że oni już nie nagrywają tego Minecrafta, bo po prostu jest kurde gówniane i gówniane klocuszki i w ogóle. A to jest nieprawda, bo Minecraft jest spoko grą. Jak się nie wstydzicie Minecrafta, no to grajcie w niego, ja się nie wstydzę i gram. Minecraft spoko jest gierką, dla mnie się podoba. Inni też mówią, że Minecraft to jest kurde banalnie prosto, to jest nieprawda. Powiedzcie mi, co jest trudnego w otwieraniu skrzynek w CSGO? Co jest tam trudnego? Nic. Bo to jest taki banalnie prosto, albo z FIFA. Z T. Przepraszam was za tego laga. To mocno. Przepraszam. Coś takiego prostego. Mówią też, że dziesięciolatki tylko grają w Minecrafta i go oglądają, a to jest nieprawda. Przecież dam taki przykład. Kajko ma chyba, no można powiedzieć, na pewno ma powyżej 18 lat i dalej gra w Minecrafta i nagrywa. Bo zaczął, wybił się go na Minecrafcie, albo czy tam ktoś pomógł mu się wybić i ten. No i dalej Minecrafta nagrywa, nie przestał nagrywać, bo lubi nadal w niego grać, ja też. Wy jak też nie, jak wy lubicie grać w Minecrafta, no to grajcie, nie wstydźcie się Minecrafta, a nie mówicie, że gówniane klocuszki, a chociaż większość, która tak mówi, to i tak dalej gra w tego Minecrafta. Chociaż że hejtuje, to i tak gra, bo mu się chce grać w Minecrafta. Minecraft jest coraz ciekawszy, bo dochodzą do niego wiele modyfikacji, jest bardziej spoko. No i to są te fiuty, które mnie zabiły. Kurwa, nie oddali mi wełny. Co te fiuty w ogóle tu robią? Zapiszę sobie, na którym ci się zapisywało. Sorry, jeszcze nie pamiętam, ale ja tu jeszcze wrócę i ich zajebię.
Po prostu zajebać. Nazwijmy sobie tak. I po prostu będziemy silniejsi i ich rozwalimy. Tak i mieliśmy tam dojść i pokazać, że to po prostu jest nowy świat, tam nic nie ma. Po prostu nie wiem, jak to właśnie... Nie pamiętam, jak to się usuwało, ale w następnym odcinku powiem, jak to się usuwało. Ten zapis, kurde, nie mogę sobie przypomnieć jakoś. Patrzcie, już prawie dochodzimy i tam nic nie będzie po prostu. Zapisałem się sobie i to jest w ogóle przecież inny świat. No i już dochodzimy tu. No i nic nie ma. Gówno, nic. Widzicie? Nic. Nic tutaj nie ma. Nic. A to jest, będzie tu i o w tym miejscu gdzieś. 4 metry. No kurwa jebana lagi. No i to jest kurwa gdzieś tu. Nic tu nie ma. Dobra, jebać to. Nie wiem, coś tutaj nawet na razie możemy się zatrzymać, jakiś podstawowy domek zrobić. Jebana lagi, no nie. Muszę coś tu zrobić. No nie wierzę, nie, zaczyna mi się Minecraft. Dobra, mniejsza z tym. Dobra, ja będę się z wami żegnał i to by było na tyle. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostaw łapkę w górę, to bardzo motywuje do nagrywania kolejnych odcinków. I tak, następny odcinek będzie, jak dobijemy dwie łapki w górę. Bardzo dużo to jest dla mnie. Dobra, jeśli ten odcinek się wam spodobał, to subskrybujcie mój kanał, żebyście byli na bieżąco. Dobra, na razie, cześć, piona.